Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Nowe drzewa, rabaty z kwiatami, alejki. Niebawem rodzinne ogrody działkowe w naszym regionie staną się jeszcze piękniejsze. Zarząd Województwa Łódzkiego przeznaczył na to 1 000 000 złotych. O dotacje mogą się starać stowarzyszenia zrzeszające działkowców.
Intencją pana Grzegorza Schreibera, marszałka województwa łódzkiego, jest to, aby tereny ogólnodostępne rodzinnych ogrodów działkowych jeszcze bardziej się zazieleniły poprzez stworzenie alei kwietnych lub nasadzenia drzew i krzewów owocowych lub miododajnych.
Aby uzyskać dotację, nie jest potrzebny wkład własny. Maksymalna kwota wsparcia dla jednego projektu wynosi 30 tysięcy złotych. Są liderami lokalnych społeczności i pracują na ich rzecz. Po obchodach Dnia Sołtysa w Sieradzu, Kraśnicy i Oporowie przyszła kolej na świętowanie w Skierniewicach, Piotrkowie i Zgierzu. Były gratulacje, podziękowania i koncerty. Przede wszystkim jednak rozmawiano o tym, jak wspólnie działać, żeby sołectwa w Łódzkiem dalej się rozwijały i spełniały oczekiwania swoich mieszkańców.
Jesteście takim pomostem pomiędzy mieszkańcami, wśród których jesteście, pracujecie, żyjecie, a nami.
Docenieni jesteśmy bardzo przez władze tak gminne, jak i wojewódzkie i centralne tak samo. Myślę, że teraz sołtysi są tak na wysokim poziomie, że naprawdę.
Przypomnijmy, że w tym roku łącznie na programy Sołectwo na Plus i Infrastruktura Sołecka na Plus w budżecie województwa łódzkiego zabezpieczono rekordową kwotę 14 milionów złotych. Szczególny nastrój Wielkiego Tygodnia wprowadzi mieszkańców łódzkiego wyjątkowy koncert wielkopostny. Rekwiem Giuseppe Verdiego w Bazylice Katedralnej w Łowiczu wykonają artyści Teatru Wielkiego w Łodzi.
Jest to utwór rzeczywiście wyjątkowy, niezwykły, absolutnie monumentalny. Niektórzy wręcz mówią, że to najlepsza opera Giuseppe Verdiego.
Wydarzenie odbędzie się we wtorek 4 kwietnia o godzinie 19 i zainauguruje cykl koncertów z operą przez Łódzkie. To kolejna instytucja podległa samorządowi województwa łódzkiego, która ruszyła w region. Trwają wojewódzkie wędrówki Jaracza, a Filharmonia Łódzka przygotowuje się do 24. edycji festiwalu Kolory Polski. 2 kwietnia 2005 roku odszedł Jan Paweł II, wielki papież i Polak. W najbliższą niedzielę, w 18. rocznicę jego śmierci, zapraszamy na koncert upamiętniający świętego Jana Pawła II. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie 19:30 w auli Ośrodka Pamięci świętego Maksymiliana Kolbego w Zduńskiej Woli. Ponad 5 milionów złotych więcej niż przed rokiem, czyli kwotę przeszło 20 milionów złotych, otrzymało na ten rok województwo łódzkie z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Radni jednogłośnie zdecydowali o podziale tych pieniędzy na realizację zadań realizowanych przez Regionalne Centrum Polityki Społecznej w Łodzi.
Zarząd Stowarzyszenia informuje o zebraniach grup członkowskich mających na celu wybór delegatów na zebranie delegatów według poniższej rejonizacji. Okręg wyborczy nr 1. 17 kwietnia 2023 roku o godzinie 17:00 w pierwszym terminie i o godzinie 17:15 w drugim terminie. Szkoła Podstawowa nr 8, ulica Leśmiana 1, 116 członków wybiera 24 delegatów. Należy zabrać ze sobą dowód tożsamości. Uwaga! W wyborach mogą brać udział wyłącznie członkowie stowarzyszenia, którzy mają aktualnie opłacone składki członkowskie. Okręg wyborczy nr 2, 19 kwietnia 2023 roku o godzinie 17:00 w pierwszym terminie i o godzinie 17:15 w drugim terminie. Szkoła Podstawowa nr 8, ulica Boya Żeleńskiego 4. 111 członków wybiera 23 delegatów. Okręg wyborczy nr 3, 21 kwietnia 2023 roku o godzinie 17:00 w pierwszym terminie i o godzinie 17:15 w drugim terminie. Szkoła Podstawowa nr 5, ulica 1 Maja 63. 40 członków wybiera 8 delegatów.
Zachęcamy wszystkich, którzy chcą w prosty sposób wesprzeć charytatywną działalność, do przekazania swojego 1,5% podatku na Hospicjum w Zgierzu. To niezwykle prosta forma pomocy, która nie wymaga zbyt dużego nakładu pracy. Wystarczy jedynie wpisać numer KRS Hospicjum w Zgierzu 40 14 54 12 w swoim zeznaniu podatkowym. To niewielki gest, który może zmienić życie wielu ludzi na lepsze.
Praca w Zgierzu na stanowisku konserwator urządzeń elektryczno-telekomunikacyjnych. Oferujemy umowę o pracę, pełen etat, wsparcie doświadczonych pracowników, a nasze wymagania to wykształcenie techniczne kierunkowe, technik elektryk i informatyk, umiejętności manualne w wykonywaniu drobnych prac naprawczych i dyspozycyjność. Więcej informacji o tej ofercie uzyskacie pod numerem telefonu 604 890 817.
Państwa bardzo korzystną promocję. Oto szczegóły dla nowych i przedłużających umowę abonentów. Pakiet internetowy 150 megabitów na sekundę za połowę ceny abonamentu przez 6 miesięcy. Dla dotychczasowych klientów możliwość negocjacji nowych warunków umowy na internet. Promocja dostępna od 1 października, a o szczegółach dowiecie się Państwo w biurze obsługi klienta lub pod numerem telefonu 42 716 16 90. Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na 2 lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta. Zgierz, ulica Lechonia 2. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Aleksandra Gębicka, mamy piątek, 31 marca, a to kolejne wydanie programu lokalnego. Kryte boisko piłkarskie w Zgierzu. Umowa podpisana. Na terenie MOSiR przy ulicy Wschodniej 2 powstaje jedyne w całym województwie pełnowymiarowe boisko piłkarskie pod zadaszeniem.
Zgierski MOSiR przy ulicy Wschodniej zyska nowe, kryte boisko dzięki podpisaniu umowy między miastem Zgierz a wykonawcą obiektu w dniu 30 marca. Powstanie pierwsze pełnowymiarowe boisko piłkarskie pod zadaszeniem spełniające kryteria co najmniej drugiej ligi piłki nożnej.
Zdecydowanie obiektem zainteresowania będzie, ale ja zawsze przyjmuję założenie, że koszula bliższa ciału, w związku z czym w pierwszej kolejności chcemy zaspokoić nasze własne potrzeby, mieszkańców miasta, naszych rodzimych klubów sportowych, którzy w tym miejscu chcą trenować, chcą się rozwijać, a w dalszej kolejności również być może komercyjnego wykorzystywania takiego obiektu. Z pewnością, jeżeli tylko starczy przestrzeni na to i tej doby w każdym dniu, będzie szansa na to, żeby również z tych obiektów korzystać szerzej. No, cały czas, jak widać, ta baza obiektów sportowych w Zgierzu się rozwija, nie tylko ta bezpośrednio Miejskiego Ośrodka Sportu Rekreacji, na którą niemałe pieniądze już wydaliśmy łącznie z bazą rekreacyjną Ośrodka Sportu Rekreacji Malinka, ale także ta przy obiektach szkolnych, a tu mogę powiedzieć, że ona też za chwileczkę będzie jeszcze dalej rozwijana, więc te warunki cały czas stwarzamy dla naszych mieszkańców, naszych dzieciaków.
Cieszę się bardzo jako wiceszef Sejmowej Komisji Sportu, że mogłem pomóc, aby rząd Prawa i Sprawiedliwości przeznaczył ponad 8,5 miliona na budowę na pełnowymiarowym boisku przy Mosirze w Zgierzu balonu tak zwanego pneumatycznego. Będą tam trenować dzieci ze Zgierza, ale myślę też, że i dorośli. Cieszę się z tego niezmiernie. Jest to, szanowni państwo, jeden z najlepszych w tej chwili balonów pneumatycznych w Polsce, a w województwie łódzkim jest to jedyny nad pełnowymiarowym boiskiem.
Sukces realizacyjny tego boiska polega na tym, że wszystkie osoby, czyli wszystkie instytucje zewnętrzne będą po prostu sprzyjały nam w realizacji tego zadania. Rozumiem przez to, że będą to raczej terminy minimalne, a nie maksymalne. To nie jest nasze pierwsze boisko, to nie jest nasz pierwszy balon, w związku z tym tu w tej materii jesteśmy przygotowani dość dobrze.
Owy obiekt będzie posiadał pneumatyczny dach umożliwiający korzystanie z boiska przez cały rok, także przy trudnych warunkach pogodowych. Dzięki temu z hali będą mogli korzystać przede wszystkim młodzi piłkarze ze zgierskich klubów sportowych lub uczniowie szkół miejskich, a także dorośli piłkarze zgierskiej Boruty.
Umożliwi nam to na pewno dalszy rozwój, ale przede wszystkim zaspokojenie tych podstawowych rzeczy, podstawowego czasu dla piłkarzy. Mamy 21 grup szkoleniowych, jest 400 dzieci u nas trenujących w każdej grupie wiekowej, więc te potrzeby, jeśli chodzi o bazę, są ogromne. Jest nam bardzo ciężko było się pomieścić.
Według mnie na pewno się przyda taki balon z tego względu, no, że czasami są minusowe temperatury w zimę, jak się gra na zwykłym orliku. Tam za tą halą, no to jest dużo zimniej, a bardzo zimno, a po prostu pod balonem jest no, trochę plusowa temperatura.
Inwestycja zrealizowana będzie przez firmę Panorama Obiekty Sportowe z Pasieczna, która ma czas do września tego roku na wybudowanie obiektu, który finansowany jest ze środków zewnętrznych. Poseł Marek Matuszewski podkreślał, że to rząd Prawa i Sprawiedliwości zabiegał o środki na powstanie hali pneumatycznej, której całkowity koszt wynosi ponad 9,5 miliona złotych, z czego 8,5 miliona pokryto z Rządowego Funduszu Polskiego Ładu.
Znamy zwycięzców tegorocznej edycji konkursu Romualda Rembielińskiego. Kapituła zdecydowała o przyznaniu nagrody Przedsiębiorca Roku, ale swojego wyboru ulubionej firmy dokonali też sami zgierzanie. Gratulujemy zarówno nagrodzonym, jak i wszystkim uczestnikom.
Plebiscyt na przedsiębiorcę roku rozstrzygnięty. 30 marca w budynku Starego Młyna odbyła się uroczysta gala wręczenia nagród dla zgierskich przedsiębiorców, na których można było głosować do 11 marca. Tegoroczna edycja różniła się od poprzednich tym, że mieszkańcy Zgierza mogli rekomendować ulubione przedsiębiorstwa, które w poprzednich edycjach musiały zgłaszać się same. Dzień wręczenia nagród okazał się być nieprzypadkowy.
W dniu związanym z rozwojem przedsiębiorczości, te 202 lata temu, można powiedzieć, cholebka ziemi obiecanej zainaugurowała swoją działalność, stworzono prawa, przywileje dla tych, którzy rozwijali przedsiębiorczość zgierską. Dzisiaj większość z Państwa kontynuuje tą piękną drogę, tworząc i rozwijając również nasze miasto, a za sprawą Państwa my w samorządach, naszej małej ojczyźnie, przy współpracy na różnych pokładach, różnych układach i relacjach tworzymy to, co dla naszych mieszkańców jest najważniejsze.
Przecież wszyscy doskonale wiemy, że czasy nie są łatwe. Nie są łatwe. Ceny paliw, gazu, prądu, drogie kredyty. Mimo to dajecie Państwo radę i tego nadal Państwu bardzo serdecznie życzę, gratulując udziału w dzisiejszej gali, w dzisiejszym konkursie tych wyróżnień i nagród, które Państwo otrzymacie.
Trzymajcie tak dalej, bądźcie z nami, prowadźcie swoje interesy. Wszystkiego dobrego dla Państwa i Waszych rodzin.
Rekomendacje mieszkańców nie były jedyną nowością tegorocznego plebiscytu. Przyznano również nagrody dla uczniów w kategorii Młodzi w biznesie. Pierwsze miejsce dla Kaspra Pietrzaka, drugie zajęła Hanna Sobańska, a na trzecim miejscu uplasowała się Klaudia Wagner. Nie mogło zabraknąć również zapewnień władz wojewódzkich.
Województwo łódzkie pozyskało środki unijne, już w tym roku będziemy, Szanowni Państwo, je dystrybuować. Te środki pomogą Państwu w różnego typu innowacyjnym podejściu. Zarówno przedsiębiorcy z powiatu zgierskiego, jak i z naszego województwa będą mogli aplikować. Jest ze mną także przedstawiciel Centrum Obsługi Przedsiębiorców Województwa Łódzkiego, także będzie można w rozmowach kuluarowych z nim porozmawiać o tych przygotowanych przez nas programach, a w najbliższym czasie będziemy Państwu już je komunikować.
Przedsiębiorcami roku 2022 zostali w kategorii średni Savo Recykling, w kategorii mały Lemoniada oraz w kategorii mikro Kangaro. Głosami mieszkańców tytuł Przedsiębiorcy Roku trafił do sklepu rybnego na Dołku. Wyróżnienia otrzymały firmy Jaszpol w kategorii średniej, przedszkole Mały Domek w kategorii mały oraz Fotostudio Paparazzi w kategorii mikro.
W Polskę ruszyli również przedstawiciele mniejszych partii. W środę w naszym mieście zorganizowano otwarte spotkanie z mieszkańcami. Prelegentami był poseł Robert Winnicki, szef sztabu wyborczego Konfederacji oraz mecenas Marek Szewczyk z biura prawniczego tejże partii.
Już teraz wszystkie partie polityczne przygotowują się do zbliżających wyborów parlamentarnych na jesieni tego roku. Jedną z nich jest Konfederacja, czyli koalicja partii Korwin oraz Ruchu Narodowego, której jeden z posłów obecnej kadencji, czyli Robert Winnicki, gościł w Zgierzu wraz z mecenasem Markiem Szewczykiem. Spotkanie ze Zgierzanami dotyczyło m.in. programu, z jakim Konfederacja będzie startować.
To znaczy my mówimy o tym, żeby tworzyć stabilne ramy gospodarcze, niskie podatki, żeby nie ulegać szaleństwu dyktatu Unii Europejskiej, która dzisiaj chce zakazywać samochodów spalinowych przez to, że rząd skapitulował w 2020 roku. Chcemy, żeby Polska była państwem ludzi przedsiębiorczych, a nie państwem ludzi żyjących wyłącznie na zasiłku. I to jest nasze przesłanie, zupełnie przeciwne do tego, co mówią Kaczyński, co mówią Tusk i inni. Więc Konfederacja mówi Polakom nie 500+, damy wam 1000+, a właściwie nie damy, wy sami zarobicie te pieniądze, a my jako państwo nie będziemy wyciągać je z portfela. Bo dzisiaj politycy, którzy obiecują 13, 14, 15 emeryturę, nie mówią Polakom, że jeszcze więcej im zabierają. Oni z tego portfela emeryckiego wyciągają 3 emerytury, a dodają 2. Dlaczego? Robią to za pomocą podatków i wysokich cen wszystkich towarów, od których wszystkich płaci się podatki.
Poseł Winnicki zwracał także uwagę na obecne osiągnięcia 9 posłów Konfederacji w Sejmie, pomoc i wsparcie medialne dla protestujących rolników Co zachwiało pozycją wicepremiera Kowalczyka. Grudniową interwencją na granicy związaną z napływem niepewnego zboża z Ukrainy, czy zorganizowanie pomocy dla protestujących przewoźników.
Miasto prosi o wyrozumiałość i cierpliwość kierowców jadących przez centrum Zgierza. Chwilowe utrudnienia na Alei Armii Krajowej zostaną wynagrodzone pięknymi kwiatami.
Zgodnie z zapowiedziami prezydenta miasta Zgierza rozpoczęły się prace porządkowe na ulicach miejskich oraz powiatowych. Harmonogram publikowany na stronie Urzędu Miasta informuje o miejscach, które w ciągu tygodnia będą sprzątane i co tydzień będą one inne.
Już zaczęliśmy sprzątanie, myślę, że to mieszkańcy zauważyli, natomiast to, co czeka nas jeszcze w najbliższych dniach, jeszcze do końca tego tygodnia, to są ulice Witkacego, Kamienna, Leśmiana, Suchowolca i Piotrowiczowej, czyli w zasadzie dosyć ścisłe centrum. I w przyszłym tygodniu dalsze kolejne ulice, które będą poddawane czyszczeniu, sprzątaniu, tak żebyśmy no, z przyjemnością mogli korzystać z naszej przestrzeni miejskiej.
Władze miasta proszą o przeparkowanie samochodów z porządkowanych ulic oraz o wyrozumiałość i współpracę mieszkańców dla ekip sprzątających. Pozostając w tematyce wiosennej, od 29 marca trwają prace na pasie rozdzielającym ulicę Armii Krajowej, mające na celu nasadzenie tam nowych roślin. Będą to m.in.
Drzewa, będzie to klon pospolity, 10 sztuk, które uzupełnią już istniejący pas drzew. Oprócz tego będą nasadzone byliny i wieloletnie krzewy. Między innymi możemy się spodziewać, że pojawią się tam berberysy, trawy.
Rośliny te mają nie tylko cieszyć oczy, gdyż część z nasadzanych gatunków to rośliny miododajne, co niesie korzyści dla owadów. Zieleń miejska poszerzy się również dzięki posadzonym na klombach miejskich oraz w wiszących donicach bratkom, które mają pojawić się do świąt wielkanocnych.
Dziękuję za dziś, miłego weekendu i do zobaczenia wkrótce.